Cześć, witajcie i dzisiaj pokażę Wam moją kuchnię. Tak, tą, którą sama malowałam. Już jakiś czas temu zawisły półki, w sumie to zaraz po malowaniu wszystko powstało. Tu z tyłu za mną są dwa szalejące psy, które mają ponownie dosyć nietypową zabawkę, tak? Wciąż tą samą i w sumie ulubioną zabawkę. Więc jakbyście mieli ochotę, to zostańcie ze mną do końca. Tam pokażę Wam jeszcze jeden taki nietypowy unboxing. No a myślę, że teraz zbierzemy się i pokażę Wam, co się pozmieniało w tej kuchni. Dla tych, którzy mnie oglądają długo, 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 to pewnie od czasu do czasu ta kuchnia się tam pojawiała. No i już jest odświeżona, wszystko jest tam zmontowane. Mam chwilę czasu, moment. Halo! Ty się uspokój. Widzieliście to? No to przeszkadza mi, no wchodzi mi w słowo, patrzcie, w słowo mi normalnie wchodzi. Halo, Molly, złaź z tą szczotką. Dobra, słuchajcie, idziemy do tej kuchni, może tam kawa jakaś czy coś, bo ledwo do domu weszłam, a już mnie denerwują. Więc zanim przejdziemy do przeglądu tej kuchni, to powiem Wam tylko, że kuchnia ma 4 metry kwadratowe, więc jak najbardziej jest to dosyć dużo jak na kuchnię. Wcześniej spotykałam się tylko i wyłącznie z mniejszymi. Jest dość fajna, ustawna, mogliśmy sobie ustawić meble w literę L. Co prawda wcześniej nasz poprzedni lokator przed nami miał ułożone meble po jednej stronie i po drugiej stronie ściany. Ja jednak strasznie się uparłam, żeby blat kuchenny był pod oknem również i udało nam się to osiągnąć. Już Wam pokazuję, jak wygląda właśnie kuchnia po delikatnym odświeżeniu, po takim subtelnym zmianie designu. Więc tu mamy taki mały kącik jadalny. Ja Wam pokazywałam wcześniej, jak przyszły krzesła, jak przyszedł stół, jak go zmontowaliśmy i tak dalej. Jedyne, co zrobiliśmy, co poprawiliśmy, to rozstaw nóg. Blat jest bambusowy, są tu dwa sklejone ze sobą. Do tego nogi zamawialiśmy osobno, bo chcieliśmy, żeby jednak stół był wyższy, bo Yoshi wskakiwał nam, tak, ten tutaj agent mały, wskakiwał nam na poprzedni stół, co było dosyć niebezpieczne, nawet wręcz bardzo niebezpieczne, no bo wiecie, pies zeskakujący ze stołu, jak się czegoś wystraszy, no to tragedia gotowa. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy coś innego, żeby, wiecie, żeby wszystkie owoce i wszystko ze stołu nie musiało znikać każdego dnia, zanim ja wyjdę z pracy. No to mamy taki naprawdę wysoki stół, fajnie się sprawdza, nie jest on też najmniejszy.
Dobrze wygląda, fajnie się komponuje. Do tego mamy te dodatki, które kupowałam w Thomas Phillips i uważam, że no razem całkiem nieźle to wygląda. A na górze jest półeczka z Actiona. Nawet dwie półeczki, one wiszą tak jedna przy drugiej, bo jednak nie chciałam, żeby ona zbyt nisko przy stole wisiała i też, wiecie, żeby nie była zbyt duża między nimi odległość, żebym jeszcze mogła tam sięgnąć bez użycia krzesła i stołka. Więc tak, tu to czarne, co widzicie, no to kiedyś tu były kafelki, później przyszedł zamiast tych kafelek taki oto tutaj laminat, bo to jest laminat podłogowy, słuchajcie, on tu jest cały wszędzie dookoła kuchni. To akurat jest naklejka. Znalazłam sobie 4 lata temu, jak przemalowywałam właśnie na ten ciemny zielony, taką bardzo fajną naklejkę, to jest naklejka kuchenna, nic się z nią nie dzieje, wiecie. Nie musicie się obawiać przeciwko tłuszczowi, że jak Wam chlapnie, fajnie się to czyści, fajnie się dociera i do tego są bardzo różne designy. Więc tu dookoła właśnie jest taki sam laminat wszędzie, oprócz tego miejsca tu jest właśnie szkło żaroodporne, bo mój mąż jednak obawiał, wiecie, to jest zwykły laminat podłogowy, to jest panel podłogowy, nic innego, a pasował nam idealnie do blatu, a nie mogliśmy nic takiego znaleźć. No wiecie, jak przyjechaliśmy tu parę lat temu, to jeszcze tak człowiek nie do końca jest ogarnięty, nie wie co, gdzie i jak, więc zdecydowaliśmy się, mój mąż stwierdził, że tu, słuchaj, musi być coś mocniejszego, bo tu się jednak chlapie, tu jest gorąco, jest to tłuszcz. No i przyznałam mu rację i tak kupiliśmy sobie szkło żaroodporne, obkleił to dookoła w tych bardzo newralgicznych miejscach. Tu jak wspominałam jest ta naklejka, ona się fajnie sprawdza i bardzo ciekawa i fajna rzecz to jest taki, no nie jest to jakieś, wiecie, super designerskie i nie wiadomo jak drogie, ale to jest ten kran, który możecie sobie właśnie nakierowywać. A jak się ma dosyć małą kuchnię, nie macie podwójnych zlewów, to fajnie czasem sobie jest to obniżyć, żeby jednak nam tak mocno nie chlapało, czy podwyższyć, o ile chcecie, wiecie, macie większy garnek i wygodniej sobie nalać wody. Więc u mnie się to sprawdza rewelacyjnie. Taka prosta rzecz. My to widzieliśmy kiedyś w Chorwacji, jak byliśmy na urlopie, jak tylko znalazłam to w sklepie, to stwierdziłam, że sobie kupię. No, tradycyjnie, słuchajcie, jakiś pojemnik na mydło, na, wiecie, na takie podręczne rzeczy. I kolejne super rozwiązanie, to tylko dzięki mojemu <laughs> mężowi. Ja mam pełno gniazdek w kuchni i założę się, że nie jedna pani domu docenia, im więcej gniazdek w kuchni, tym lepiej. Dobra, słuchajcie, słoiki z Actiona, kolejna rewelacja. Uważam, że one się świetnie sprawdzają, nawet mój mąż powiedział, że no nieźle, bo wszystko widać, jest przezroczyste, tutaj nam nic nie umyka, nie musimy tego podpisywać, więc No przezroczysta sprawa, konkretna i do tego dobrze trzymałam te gumki. Nie mam ich zbyt długo, bo ile to minęło, jakieś 2 czy 3 tygodnie, ale póki co, póki je zmontowałam, no wiecie, przyprawy w kuchni, korzysta się z tego jednak codziennie, sprawdza się to bardzo fajnie i myślę, że sobie jeszcze dokupię. Jak widzicie, tu są takie dosyć ostre przyprawy. Mój mąż uwielbia takie chili i tak dalej, więc przydałby mi się jeszcze jeden ten większy, mniejszy, to jest taki zestaw mniejszy i duży i mały razem. Więc polecam Wam te, jakbyście chcieli sobie coś fajnego kupić do kuchni, co sprawdza się, to te słoiki są jak najbardziej do przechowywania super. Automat do kawy, opiekacz, który już mamy, uhuhu, parę lat dobrych. <laughs> Kiedyś kupiliśmy taki zwykły, ale jednak przy wymaganiach moich chłopaków to się totalnie nie sprawdziło i przy drugim użyciu taki zwykły chyba na 30 euro kosztował, czy 40. No niestety nie dał rady, a ten już mamy parę lat, jeszcze żyje, działa, nic się nie zepsuło, więc całkiem fajna sprawa. Parapet, no parapet jest troszeczkę zagracony. <laughs> Jak widzicie, mówiliście o cebulach. Oczywiście, że ja również mam takie cebule, które trzymam sobie w wodzie, ale wkładam tylko do ziemi. No ale no chciało mi się takich właśnie małych, drobnych cebulek, które już by, wiecie, szybko ruszyły, a za to mam takie dwie wielkie, trzy chyba wielkie giga cebule i jak widzicie, no nie zawsze to wychodzi, nie zawsze to wypala, z tym szczypiorkiem akurat tym razem tak nie do końca poszło. Tu jest mój zakątek, w który jeszcze sobie chcę kupić takie jakieś, wiecie, małe kwadratowe drewienko, czy jakąś puszeczkę, którą będę mogła podnosić, bo to jest mój zestaw kawowy. A bardzo lubię takie dodatki, a szczególnie ostatnio mi zasmakowały. To jest super sprawa. Jest to naturalne kakao. Jak wiecie, no to w młynku jest, tak? Kakao z czymś jeszcze takim, przyprawa do kawy, ale chyba jest tam też brązowy cukier i jeszcze coś tam ekstra dodali, ale fajne to jest. To się w ogóle mi nie sprawdza, bo ciężko z tego młynka wychodzi. Ja nie wiem, czy to zawilgotniało, czy nie wiem o co kaman i po prostu no nie chce się to mielić tak jak powinno i nie wysypuje się. No i cynamon, ja bardzo lubię cynamon. Oczywiście pudełko na herbaty, bo jakby że inaczej. Stojak na telefon, wiecie, praktycznie jak sobie coś robicie, postawiacie kładziecie telefon, możecie oglądać film i nie wiem, robić kanapki powiedzmy. A w tym przezroczystym pojemniku ja sobie trzymam czosnek. To jest przewiewne, więc ten czosnek fajnie długo stoi, gryzaki dla psów, no takie podstawowe rzeczy, słuchajcie, kolejne słoiki na takie przyprawy, które również dosyć często się używa, czy nawet powiedzmy na kawę, czy na miodek, czy na coś, no wszystko tutaj jest. Oczywiście lodówka, no i dochodzimy do kolejnego miejsca. Tu kiedyś były kafelki i było zbyt dużo zabawy, żeby je stłuc, więc położyliśmy sobie tu również laminat. W ogóle tu kiedyś ta osoba, która mieszkała przed nami, miała tutaj meble po tej stronie. No mi to nie do końca odpowiadało, bo chciałam mieć bardzo stół w kuchni.
O, <laughs> więc no stół w kuchni, żeby móc mieć tu stół w kuchni i nie stał on w tym miejscu, żeby było jeszcze w miarę przestronnie, trzeba było dużo przemeblować, ale udało nam się, pomierzone, wymierzone jest. A to jest zwykła naklejka, bo również jest tu panel taki sam jak po lewej stronie, której widzieliście. Po lewej, dobrze mówię. Naklejka, jest to tablica kredowa. Możecie sobie nakleić, zrobić listę zakupów. No bardzo fajna i praktyczna rzecz. Tylko dobrze, jak już zrobicie listę zakupów, to dobrze jest sobie potem telefonem zrobić zdjęcie, co tam zapisaliście. No ale wiecie, rzeczy do zrobienia, jakiś termin, czy cokolwiek możecie sobie zapisać. Fajna sprawa, w kuchni bardzo przydatna. Czy na szybko jakiś przepis nawet. No i już praktycznie jesteśmy przy samym końcu, czyli ostatnia rzecz, jaka została, no to farba Magnat. Myślę, że ona bardzo fajnie mi się sprawdzi, mam ją również w przedpokoju. No i póki co jestem z niej zadowolona. W kuchni akurat nie było takich wtop, żeby trzeba było ścianę wycierać. Natomiast w przedpokoju, tam gdzie wiecie, no psiaki już się bawią, chodzą, wracają ze spaceru, jest to pierwsze pomieszczenie praktycznie, w które wpadają. No to powiem Wam, że tak jak najbardziej zmywalna, fajnie wszystko się zmywa, czyści, więc myślę, że i przy tej kuchennej nie będzie większego problemu. Jeśli się jakieś pojawią plamy, to będą łatwe do zczyszczenia, co bardzo mnie cieszy, bo poprzednia farba była pięknym kolorem, takim dosyć pastelowo-ciemnozielonym, takim mocnym odcieniem, ale nie w takim wchodzącym, wiecie, w takie zielone jabłuszko, tylko jednak taki stonowany kolor, choć mimo że ciemniejszy. No ale niestety nie była zmywalna i pojawiło się sporo nieatrakcyjnych plam, których nie dało się wyczyścić, bo ścierając plamy ścierałam sobie od razu farbę, więc wiecie, no gra nie warta świeczki, więc trzeba było po prostu to przemalować, zmienić na coś innego. Więc teraz mam nadzieję, że już będę całkiem zadowolona, że posłuży mi to wszystko, co tutaj mam. <laughs> Może nawet na kolejne 10 lat, o ile coś się nie zmieni, wiecie, w gustach i w ogóle w życiu. No co, to teraz pokażę Wam jeszcze unboxing, nietypowy unboxing i myślę, że będę się z Wami żegnać. Życzę Wam miłego świątecznego czasu. Jeśli dobrze pójdzie, to zobaczymy się jeszcze w poniedziałek. Może jakaś wycieczka czy coś takiego przyjemnego, mniej roślinnego. I przejdźmy do kolejnego filmu. Dzisiaj nietypowy unboxing, bo z psami. Przyszła dla nich paczka, więc... No i nie wzięłam noża. Bo z zębami będę rwać chyba.
No co, słuchajcie, dostałam nóż. <laughs> Mąż przychodzi z pomocą, widzicie, to już jest taka ekscytacja. Molly tu już czeka, łapy już postawiła, mówi, że jej Yoshi tu z góry pilnuje. No niby taka zwykła rzecz, słuchajcie, bo to jest tylko paczka dla psów, tu nie ma nic innego niż teoretycznie, totalnie, całkiem normalne jedzenie, które zamawiam w większej ilości, bo tak się najbardziej opłaca. Ale tu ekscytacji nie ma końca, wiecie, żeby się jeszcze tylko nie pogryzły, żeby wstydu nie przyniosły i się nie pogryzły, <laughs> to może być różnie, ale patrzcie na Molly, <laughs> ona już się nie może doczekać. W ogóle spójrzcie, jaka fajna takie łapki są do odrywania, no słodkie. My zamawiamy sobie zazwyczaj w Zooplusa, bo Zooplus ma ten plus, że można sobie tam zbierać punkty i wybierać potem nagrody za te punkty. I za każdym razem staram się, że tak dziwnie mam telefon, ale chciałabym, żebyście <laughs> widzieli, co się tu dzieje. O, na przykład <laughs> Molly już się dobija. Molly, poczekaj, no ja wiem, że ty się cieszysz, dziewczyno, no już tu otwieram, trochę szerzej powiedz. <laughs> Yoshi skok z kanapy będzie robił. No, ja mówiłam, że to jest ekscytacja, prawda? I ta ekscytacja jest super ogromna. O, rozerwijmy tu trochę. O, ja cię kręcę, Molly, co tu jest, powiedz? No tu to się dzieje, powiedz, tu się dzieje. Dobra. Zamówiliśmy takie małe karmy. A to są fajne, wiecie, jak gdzieś jedziecie na jakąś dłuższą wycieczkę całodniową. O, Molly coś znalazła. Molly widzi piłkę. Za punkty wzięliśmy sobie piłkę. Więc jak jedziemy na wycieczkę czy coś, to dobrze sobie taką karmę wziąć, bo jednak nasze bulldogi są wieczne głodne. Molly na to czeka. Dostała piłkę, słuchajcie, uzbieraliśmy punkty, a Molly jest fanką piłki i to jest to, co pies kocha. <laughs> Yoshi szykuje się do skoku. On jeszcze nie jest pewien. On dzisiaj tak skromnie i delikatnie już po kartonie biegał, ale takiej ekscytacji nie ma. I wiecie, co jest fajne w Zooplusie? Teraz przyszły w ogóle, można sobie zamawiać rzeczy z Polski. W sensie dużo polskich firm jest na Zooplusie. No i ja zdecydowałam się tym razem. A, Molly sprzedana, słuchajcie, Molly za piłkę to zrobi wszystko. I znalazłam... <laughs> Jezu. No następny. A to jest żarłok, słuchajcie, to Yoshi to jest żarłok. On jest naprawdę bardzo specyficznym bulldogiem, bo Yoshi potrafi, wiecie, jak Yoshi jest zbyt długo głodny, to jego mdli z głodu. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale przy Yoshim jest to możliwe. My to przetestowaliśmy wiele razy. Ja już myślałam, że on chory jest, on po prostu tak wymusza jedzenie. Jego z głodu mdli.
<laughs> I się zawinął się w karton. Więc to jest Topi Dog. Wydaje mi się, że sprawdzałam i tak, to jest polska firma. Więc znalazłam polską firmę w Niemczech. Jak macie buldogi francuskie, psiaki i chcielibyście sobie coś polskiego zakupić, to na Zooplusie właśnie jest taka opcja, bo przyszło dużo polskich. <laughs> O, Yoshi w kartonie jest. A czekajcie. I kolejna karma. Pan Mięsko. No, ale jaja. Pan Mięsko. Widziałeś to? Firma się nazywa Pan Mięsko. No to jest zupełna nowość. Poprzednim razem nie było tego. Już w ogóle Molly jest zajęta. Ona tu ma piłkę, jest spoko, nie? Piłka już jest jej zdecydowanie, ale Yoshi, jak widzicie, Yoshi to jest jej. Yoshi, coś ty tam znalazł? Odpakowuję coś! Ojejku, no bo tu jeszcze takie gryzaczki za punkty były, nie? To też dostałeś ekstra, tak. A tam jeszcze jedna taka paczka jest chyba. Zabieram. Słuchajcie, jak widzicie, no Yoshi pełna ekscytacja. Zaraz wam pokażę zbliżenie, co on tu robi. Zobaczycie sobie z bliska, jak to Yoshi szarżuje w kartonie. Widzicie, no Yoshi już pomału z pudła wychodzi, niezły bałagan zrobi. Jego coś tu mocno zainteresowało, więc mamy pana Mięsko. Nie, jednak wraca, tam jednak jest dalszy ciąg ekscytacji. On chyba już będzie otwierał. I w ogóle dostaliśmy kocyk, ale jaki on fajny jest, taki milusi jest ten kocyk. Miał być dla psów, ale on jest naprawdę fajny, taki biało-żółty. Ja chyba go zostawię dla siebie. Zooplus, jak się wpisało hasło Easter, po angielsku Easter z dużych liter, to dostawało się kocyk gratis powyżej 50 euro, więc my skorzystaliśmy. Yoshi! Yoshi kradnie. Yoshi, co ty tam kradniesz? No i trzeba mu coś dać, trzeba dać już jemu jakąś małą nagrodę. On tu, widzicie, on dzielnie otwiera te wszystkie paczki, więc daj, no daj, daj, no już gdzie zębami, no nie rób dziur. Tego nie, to malutkie dostanie. Molly tam z tyłu ma zabawkę, ona jest przeszczęśliwa, ja mam kocyk, wszyscy <laughs> zadowoleni. Nie drap! Yoshi, patrz, patrz, on gryzie. Halo? Nie wolno, no co ty? Chodź, tu ci dam kawałek. Więc mała nagroda musi być za wytrwałość, proszę. Jezu, Jezu, chyba smokowa. Molly też masz swoją piłeczkę, zasłużyłaś. Otwarłaś już. A gdzie masz papierek? Już odpakowała.